Witam. W tym króciutkim filmie pokazuję szybciutko, jak znacznie zwiększyć swoją oglądalność na YouTubie, robiąc tłumaczenia filmów na obce języki. Ten film, jak widzicie, mam już przetłumaczony na polski, na angielski. Teraz dodaję sobie dwa dodatkowe języki słowiańskie, które bardzo łatwo podbiją mi oglądalność tego filmu. Tłumaczę tytuł i część opisu na ukraiński. I publikuję. Pojawił mi się kolejny język. Teraz tak, napisy. Napisy robię auto-translate, oczywiście z polskiego. No i tutaj jest największa praca. Polski cały napisałem sam, cały skrypt do filmu. Więc na podstawie tego skryptu po polsku robię auto-translate. I teraz to samo robię z językiem rosyjskim. Czyli tłumaczę tytuł. Zacząłem tutaj od opisu. Tłumaczę sobie opis, tłumaczę sobie tytuł i dokładam język rosyjski. I już mój film będzie miał znacznie większe zasięgi, bo te dwa języki słowiańskie będą obsługiwane. Auto-translate, wiadomo, nie jest idealny, ale zawsze to o 99% zwiększę zrozumiałość filmu dla obcokrajowców.